Efektywny system gospodarki odpadami wymaga zaangażowania każdego z mieszkańców i określonych zachowań. Hierarchia postępowania z odpadami zaczyna się od zapobiegania ich powstawaniu. Istotną częścią zapobiegania jest redukcja, czyli zminimalizowanie produkcji śmieci. Kolejnym etapem jest segregacja, która umożliwia ponowne wykorzystanie materiałów w procesie recyklingu. W ten sposób odzyskujemy cenne surowce wtórne. Odpady nie nadające się do powtórnego przetworzenia mogą być wykorzystywane jako surowiec energetyczny w instalacjach termicznego przekształcania odpadów. Proces ten traktowany jest jako odzysk energii. W ten sposób ze śmieci odzyskujemy ciepło i prąd. Ostatnim elementem gospodarki odpadami jest składowanie. Zakład Termicznego Przekształcania Odpadów Komunalnych, zlokalizowany na terenie Bydgoskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego, to jeden z najistotniejszych elementów nowoczesnego systemu gospodarki odpadami w Bydgoszczy i regionie. Trafiają tu odpady komunalne, których nie da się ponownie przetworzyć lub wykorzystać. W południowej części zakładu znajduje się wjazd ze stanowiskiem ważenia pojazdów. Znajdujący się przy wadze wjazdowej detektor zapewnia możliwość wykrycia ładunków zawierających materiały radioaktywne. Przeciętnie do zakładu przyjeżdża od 100 do 120 pojazdów dziennie. Po zważeniu samochody kierowane są do hali rozładunkowej, stąd śmieci trafiają do bunkra. Przestrzenie bunkra i hali rozładunkowej utrzymywane są w podciśnieniu, co zapobiega rozprzestrzenianiu się odorów na zewnątrz instalacji. Pod sklepieniem bunkra z odpadami zainstalowane są dwie suwnice, których praca jest kontrolowana przez operatora z kabiny znajdującej się w centralnej dyspozytorni. Miejsce to stanowi mózg całej instalacji. Oprócz kabiny dyspozytora suwnic znajdują się tutaj stanowiska operatorów sprawujących stały nadzór nad przebiegiem procesów technologicznych zakładu. Odpady dostarczane do bunkra pochodzą z różnych źródeł. Zadaniem operatora suwnic jest takie ich wymieszanie, aby uzyskać jednorodny skład. Czynność ta ma istotne znaczenie dla poprawnej pracy kotłów. Załadunek obu linii spalania zapewnia jedna z dwóch suwnic, która przenosi odpady z przestrzeni bunkra do lei zasypowych obu linii spalania. Tą drogą odpady trafiają na ruszt.
Mechaniczny ruchomy ruszt powoduje przesuwanie się po nim odpadów i przechodzenie ich przez trzy podstawowe fazy spalania: suszenie, odgazowanie i spalenie. Pierwszą z nich jest suszenie. W początkowej strefie rusztu odpady są ogrzewane w wyniku promieniowania i konwekcji do temperatury powyżej 100 stopni Celsjusza. Następstwem tego jest odparowanie wilgoci z odpadów. Drugą fazą jest odgazowanie. W wyniku dalszego podgrzewania do temperatury powyżej 250 stopni Celsjusza następuje zapalenie się odpadów i ich spalanie. W przestrzeni nad rusztem emitowane są składniki lotne. W celu dokończenia procesu spalania do wyemitowanych składników lotnych wprowadzane jest tzw. powietrze wtórne. Czas przebywania spalin w komorze pieca wynosi minimum 2 sekundy przy temperaturze co najmniej 850 stopni Celsjusza. W trzeciej fazie spalania na ruszcie dochodzi do kompletnego spalenia części palnych zawartych w odpadach. Wytworzony w wyniku tego procesu żużel stopniowo schładzany jest powietrzem pierwotnym. Po wyjściu z rusztu żużel spada do odżużlacza z zamknięciem wodnym, w którym dochodzi do dalszego jego schłodzenia wodą. Wilgotny żużel transportowany jest przez budynek technologiczny i rozładowywany w hali waloryzacji. Następnie poddawany jest obróbce mechanicznej. Proces ten polega na wstępnym przesiewaniu na sicie w celu usunięcia elementów wielkogabarytowych, wydzieleniu metali żelaznych i nieżelaznych, kruszeniu i rozdzieleniu żużla na trzy frakcje. Po zakończeniu procesu waloryzacji żużel gotowy jest do ponownego wykorzystania, np. przy budowie dróg. Proces oczyszczania spalin rozpoczyna się już w kotle. W celu redukcji tlenków azotu NOx do przestrzeni spalania w kotle wtryskiwany jest 25% roztwór wody amoniakalnej. Po opuszczeniu kotła spaliny przechodzą przez tzw. quencher. Zadaniem tego urządzenia jest schłodzenie spalin do optymalnej temperatury wymaganej dla dalszego procesu ich oczyszczania. Schładzanie odbywa się poprzez wtryskiwanie roztworu wodnego, ścieków z płuczki wodnej znajdującej się na końcu linii oczyszczania spalin. Zastosowane rozwiązanie powoduje, że w instalacji nie powstają ścieki. Po wyjściu z quenchera do spalin wtryskiwane są wapno i węgiel aktywny, odpowiedzialne za redukcję związków kwaśnych, metali ciężkich oraz dioksyn i furanów.
Tak oczyszczone spaliny w kolejnym etapie wędrują do filtra workowego. Na jego powierzchni zostają zatrzymane cząstki stałe niesione ze spalinami oraz produkty reakcji odkwaszania. Ostateczny proces obróbki spalin odbywa się w płuczce z roztworem ługu sodowego. Wieża z płuczką, zwana skraberem, wykorzystywana jest do odizolowania zanieczyszczeń kwaśnych i pyłów. Oczyszczone spaliny podgrzewane są w wymienniku ciepła oraz w wymienniku parowym, a następnie są zasysane przez wentylator i odprowadzane przez około 45-metrowy komin na zewnątrz. Popioły i pyły są transportowane do specjalnych silosów zbiorczych przy pomocy pneumatycznego szczelnego systemu rurowego. Z silosów pyły i popioły mogą być załadowane do samochodowych cystern i przekazane na zewnątrz do unieszkodliwienia. Możliwe jest również skierowanie ich do specjalnej instalacji, gdzie dokonywane jest zestalenie i stabilizacja poprzez dodawanie cementu i innych reagentów. Kocioł zlokalizowany jest nad paleniskiem i służy do odzyskiwania ciepła powstającego na skutek spalania odpadów. Jednym z ważniejszych elementów kotła jest zbiornik w kształcie cylindra, usytuowany na szczycie górnej części kotła, tak zwany walczak. Tutaj zainstalowane są urządzenia niezbędne do poprawnego funkcjonowania kotła, takie jak przekaźniki poziomu wody, zawory bezpieczeństwa i zawory odpowietrzające. Z górnej części walczaka pobierana jest nasycona para wodna, która następnie wysyłana jest do przegrzewaczy. W skład kotła oprócz walczaka wchodzą ściany rurowe tworzące kanały wnoszące i opadające, parownik, przegrzewacze pary, ekonomizer, rury obiegowe i schładzacze iniekcyjne. Wytworzona w kotle przegrzana para napędza za pośrednictwem turbiny generator prądu elektrycznego. Z turbiny pobierana jest część pary do podgrzewania wody w miejskiej sieci ciepłowniczej. Bydgoski zakład może wytwarzać rocznie około 75 gigawatogodzin prądu i jednocześnie prawie 600 tysięcy gigadżuli ciepła, co odpowiada zapotrzebowaniu mieszkańców kilkudziesięciotysięcznego osiedla. Proces termicznego przekształcania odpadów ze względu na zastosowanie nowoczesnych rozwiązań technicznych jest bezpieczny dla środowiska. Podlega całkowitej kontroli i monitorowaniu. Wyniki pomiarów na bieżąco są przesyłane do odpowiednich instytucji oraz są dostępne dla mieszkańców. Spalarnia odpadów w Bydgoszczy skutecznie ogranicza składowanie odpadów komunalnych. Poprzez zmniejszenie emisji metanu powstającego na składowiskach, instalacja wpływa pozytywnie na ograniczenie efektu cieplarnianego. Zakład jest również dla miasta dodatkowym źródłem energii odnawialnej, prądu i ciepła. Inwestorem projektu budowy spalarni odpadów w Bydgoszczy oraz organizatorem ekologicznej kampanii edukacyjnej Dalekowzroczni jest Międzygminny Kompleks Unieszkodliwiania Odpadów ProNatura Spółka z o.o.
Kampania edukacyjna projektu Budowa Zakładu Termicznego Przekształcania Odpadów Komunalnych dla Bydgosko-Toruńskiego Obszaru Metropolitalnego jest współfinansowana przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.